Cześć! To drugi odcinek mojego materiału poświęconego sklejaniu modelu kartonowego lekkiego czołgu francuskiego Renault FT-17. W pierwszej części skleiłem większą część kadłuba, został mi już tylko przód oraz spód. Tu mamy część przednią, która musi być wklejona tutaj. Wyciąłem ją już i ukształtowałem i teraz trzeba ją ze sobą skleić. Składa się ona, można powiedzieć, z trzech fragmentów, które trzeba ze sobą połączyć, tak aby stworzyły jedną całość, która nam wejdzie w ten otwór. O, w ten sposób i tak samo tu, tu i tu. Nie będę sklejał wszystkiego naraz, ponieważ to, jak wspominałem, jest niezbyt wygodne i ryzykowne. Zacznę od górnej części, a potem dokleję dolną. Tu mi klej wyszedł, widzę, więc go zgarnę, żeby się nie ubabrał model. No właśnie, i tu nałożyłem za dużo kleju. Już widzę, że będzie mi wyciekał, więc go zgarnę wcześniej i dzięki temu nie powinno być tego problemu. Pytanie, czy nie zgarnąłem go za dużo i czy w tym momencie chwyci. O tym zaraz się przekonamy. Ale chyba chwycił. Chyba chwycił, bo trzyma się dobrze. I teraz tak samo trzeba będzie zrobić tu, tu i tu. Będą te cztery połówki do zrobienia na raz. Teraz, kiedy ta część jest już sklejona, możemy ją umieścić w modelu. Warto patrzeć, w którą stronę. Tutaj pewną pomocą jest fakt, że mamy tutaj czubek łopaty. Tu mamy resztkę łopaty, więc łatwo widzieć, w którym miejscu należy ją przykleić. Podoba mi się to, że w tym modelu na częściach, na które trzeba nałożyć klej, umieszczono jednak fragmenty koloru, dzięki czemu wyjście poza kolor jest tu w tym modelu trudniejsze, a poza tym łatwiej trafić tam gdzie chcemy, biorąc pod uwagę to, że mamy tutaj zaznaczone te elementy kamuflażu.
Dzięki czemu nałożenie kleju jest prostsze i umieszczenie samej części także nie powinno sprawić trudności, tak żeby trafiła w swoje miejsce. Możemy teraz zająć się układem jezdnym, który składa się z zasadniczej części oraz z gąsienic. Wydawca sugeruje, aby zrobić to tak, aby najpierw skleić ten fragmencik, potem dokleić go do kadłuba, a na samym końcu zrobić gąsienicę. Więc postanowiłem, że tak zrobię. Wyciąłem tę część i ukształtowałem wszystkie złączki, które łączą obie połowy gąsienic, przepraszam, układu jezdnego, gąsienice na później będą. I teraz pozostaje już je tylko powyginać i skleić. Ponownie, tu nie ma obowiązku sklejania wszystkiego naraz i raczej też nie ma powodu, żeby to robić. Ważne jest, żeby natomiast zachować kształt, aby cała ta gąsienica, cały ten układ jezdny stał równo. Więc myślę, że zacznę od tej części. Tu może jeszcze je trochę powyginam, żeby mi nie odstawały. W przypadku akurat takich części to <clears throat> kształtowanie jest dosyć ważne, żeby po sklejeniu część nam nie uciekała. Te natomiast ważne, żeby były przy samej krawędzi, ponieważ na nie będziemy potem doklejać gąsienice. Więc można nawet je trochę przesunąć, jeżeli nam uciekną za głęboko, tak aby były na tej jednej długości wszystkie. Dzięki temu potem łatwiej będzie poradzić sobie z gąsienicami. No i tu właśnie wychodzi kolejna zaleta Wikolu, to jest to, że możemy już po przyklejeniu jeszcze przez jakiś czas manipulować tymi częściami. Natomiast gdybym to robił przy pomocy superglue czy czegoś takiego, to właściwie po doklejeniu część byłaby już nie do ruszenia.
I teraz pozostaje wyschnąć. Po wykonaniu układu jezdnego możemy wziąć się za gąsienicę. W tym modelu gąsienicę wykonano w postaci jednego elementu. W niektórych, jak widziałem na przykład w prezentowanym tutaj na kanale modelu czołgu PZ-INF 130, gąsienicę także można wykonać z pojedynczych ogniw, co jednak wydaje mi się nader kłopotliwe i raczej zabawą dla bardzo doświadczonych modelarzy. Natomiast wersja jednogąsienicowa jest niewątpliwie wygodniejsza w obsłudze. <clears throat> Co jest ważne, abyśmy prawidłowo te gąsienice ukształtowali. One muszą być nałożone na ten element i muszą być nałożone tak, żeby ładnie do niego się dopasowały, inaczej będzie to wyglądało kiepsko. W związku z czym już po wycięciu warto sobie przyłożyć do punktów, w których mamy zaznaczone, tak jak powinny być one ukształtowane. Nie wiem, czy widać na filmiku, ale tutaj przy sztancy, z której były wycinane gąsienice, są takie małe kreski i te kreski pokazują nam, które gąsienice w których miejscach muszą być zagięte. Tak, żeby potem ładnie nam się nałożyły na ten fragmencik. Aby je zagiąć, robimy tak jak w przypadku kształtowania wszystkich innych elementów, czyli bierzemy linijkę, dokładamy do punktu, do linii, w której musi być przecięcie i przejeżdżamy szpilką raz czy dwa razy, tak aby nam ten fragmencik się potem chciał ładnie wyginać. Zaletą tego modelu jest to, że te wygięcia są kanciaste. One nie są zaokrąglane, bo jeżeli są zaokrąglane, to w ten sposób już nie uzyskamy zadowalającego efektu. No ale tutaj na szczęście wszystkie one są kanciaste, dzięki czemu tego typu rozwiązanie pozwoli nam bezproblemowo ukształtować gąsienice w taki sposób, aby nam się elegancko nałożyły na układ. Po tym jak ukształtujemy gąsienicę, tak jak tutaj widzimy, kiedy już powyginałem wszystko tak jak trzeba, należy ją dopasować do części, do której chcemy ją przyłożyć i sprawdzić, czy nam pasuje. Zawsze w takich rzeczach najlepiej to robić najpierw na sucho, sprawdzając, czy wszystko do siebie pasuje, czy też nie. Jeżeli nie, to możemy poprawić teraz, a nie potem, kiedy już nałożymy klej. Ona ma być w ten sposób. Więc teraz, kiedy już widzimy, że pasuje nam i że jest tak, jak powinno, możemy nałożyć klej. O ile zwykle robię tak, że klej nakładam fragment etapami, tak myślę, że tutaj lepiej jest nałożyć od razu na całość. Czemu? Ponieważ ważne jest, aby gąsienice były napięte, czyli od początku do końca dochodziły razem. Więc wydaje mi się, że sensowniej będzie nałożyć na wszystkie uchwyty klej i upewnić się, że całość będzie do siebie pasowała, a nie żeby nie doszło nam do sytuacji, w której Na przykład nałożymy na jeden fragmencik klej, a potem się okaże, że gdzieś jest krzywo. Zwłaszcza, że jak wspominałem, Wikol jest o tyle wygodnym klejem, że zostawia nam pole manewru. Można powiedzieć, wybacza błędy w odróżnieniu od mocniejszych klejów, które niby lepiej trzymają, ale nie pozwalają nam na żadne poprawki w razie jakichkolwiek niedociągnięć. Poza tym fakt, że wysycha dosyć powoli, sprawia, że możemy go sobie spokojnie nałożyć na całą część, na wszystkie części, bez obaw, że gdzieś że zaczniemy nakładać, a na innych fragmentach nam już wyschnie. Ok, mamy nałożony. Teraz możemy dopasować gąsienicę i po ich nałożeniu, może na tym papierze, ponieważ istnieje zawsze ryzyko, że klej nam gdzieś będzie chciał wyciec, to jest jego natura. Doczepiamy, najlepiej lekko je tutaj przycisnąć, tak żeby sprawdzić, czy nam pasują. O. Jako że od tej strony będzie doklejony ten układ jezdny do modelu, to warto pamiętać, żeby od tej strony przede wszystkim te gąsienice były równo z resztą części, żeby na przykład nie wychodziły na nią, poza nią, bo wtedy pojawi się problem, że będą nam ją odpychać od modelu, a tego nie chcemy. Ok. Pozostaje teraz im tylko dać w spokoju wyschnąć. Kolejnym krokiem, który nas czeka, będzie sklejenie podłogi. <clears throat> Podłoga składa się właściwie tylko z tego przedniego elementu. Tylna część czołgu w ogóle nie ma podłogi. Natomiast musimy ją skleić w ten sposób, że te fragmenty doklejamy tu, pamiętając uprzednio, aby ukształtować te sklejki w tym kierunku, gdyż będą one potem trzymać podłogę z kadłubem. Zaczynamy więc od ich <clears throat> przyklejenia, tak żeby były maksymalnie równo z dołem. O tym trzeba pamiętać tutaj przede wszystkim, żeby je, dlatego lepiej to robić w tym momencie na papierze.
Tak, żeby klej doszedł do samego końca. O, a potem wyrównujemy. Tu lepiej przejechać palcem potem, żeby usunąć ewentualny nadmiar kleju. No ale jak widzicie, nie dokleiłem idealnie równo. I dzięki temu, że jest to wikol, mogę to poprawić. O, teraz jest równiutko. I to samo teraz z tej strony. O. I podłoga jest sklejona, teraz tylko musi wyschnąć, aby móc potem ją dokleić do samego pojazdu. Kiedy podłoga jest już sklejona, możemy ją przykleić do modelu. Myślę, że bez problemu można ją przykleić na jeden raz jako całość. Nie trzeba się tutaj bawić w przyklejanie osobno poszczególnych fragmentów. Dobra. W tym momencie, kiedy ją dokleiliśmy, nie mamy już bezpośredniego dostępu do części tam wewnątrz, więc żeby się upewnić, że te sklejki chwyciły, możemy sobie je przycisnąć patyczkiem, co warto zrobić.
O, w ten sposób. I teraz można zajrzeć do wnętrza. O, jakby to tutaj, o, tak. Aby się upewnić, że sklejki chwyciły i że są podklejone prawidłowo. I teraz pozostaje już tylko poczekać, aż ta podłoga wyschnie i wówczas będzie można już doklejać układ jezdny czołgu. Możemy się zatem wziąć za układ jezdny i przyklejanie go do kadłuba. Tu jest pewien myk, mianowicie w momencie, kiedy dokleimy gąsienicę do kadłuba, nie będziemy widzieć punktu sklejenia. Aby nie robić tego całkowicie na ślepo, zaznaczyłem sobie po wewnętrznej stronie kadłuba granicę, aby móc łatwiej trafić. W trakcie czego będę widział, jak przyłożyć, żeby ta część była dobrze dopasowana do kadłuba czołgu. Mogę więc teraz nałożyć klej na gąsienicę i dokleić ją do kadłuba. Powiedziałem, jest to trochę tricky, ponieważ wymaga trafienia, ale po tym jak sobie zaznaczyłem to, <clears throat> to mam nadzieję, że uda mi się trafić dobrze. Oczywiście łatwiej by to było, gdyby ta część była w pojedynczych <clears throat> podzespołach i składałoby się je osobno. Wówczas tak nie trzeba było aż tak bardzo celować, bo składalibyśmy te części pojedynczo i widzielibyśmy, co robimy. W tym przypadku niestety musimy działać trochę na ślepo, ale mam nadzieję, że to wyjdzie. Więc dopasowując ten fragment, teraz docisnę go od wewnątrz. I pozostaje mi czekać, aż wyschnie. Kiedy ten fragment jest już doklejony, możemy teraz dokleić resztę układu jezdnego do kadłuba, mianowicie do tego fragmentu tutaj. Do tego lepiej użyć <clears throat> czegoś cienkiego, takiego jak właśnie spinacz wyprostowany. Ewentualnie można użyć też szpilki, ponieważ chodzi o to, żeby nałożyć tutaj tego kleju niewiele.
Tak, żeby chwycił, ale żeby nie wylał nam się za bardzo poza fragmencik. I teraz <clears throat> tu już trzeba przytrzymać ręką i docisnąć, żeby to się to chwyciło, ponieważ samo raczej nie będzie chciało. W ten sam sposób skleiłem drugą gąsienicę i tym samym, można powiedzieć, pojazd już jest w niemalże 2/3 skończony. Zostały mi ostatnie elementy, czyli wieża i tylna część, która służyła czołgowi do pokonywania okopów. I myślę, że te elementy zostawię sobie na ostatni materiał, a to z ukończeniem układu jezdnego i doklejeniem go do kadłuba skończę materiał numer 2.